Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Nie mogę uwierzyć, że już mamy połowę stycznia. Jeszcze przed chwileczką przygotowania do świąt były, a tutaj już proszę bardzo, już jesteśmy w połowie nowego miesiąca. I powiem Wam, że no nie wiem, niby nawet nie miałam tak dużo, ten początek roku jest taki dosyć spokojny. Starałam się wszelkie rzeczy związane z pracą odłożyć właśnie na później w miesiącu, a niektóre rzeczy mam wręcz odłożone do lutego. A mimo wszystko, pomimo że tak powoli, tak spokojnie ten czas spędzaliśmy, to jednak ten czas ucieka szybko. Także nie wiem, czy to jest faktycznie tak, że czym wolniej się żyje, <laughs> tym wolniej czas płynie. No chyba nie, tylko tyle, że może więcej zauważamy tego, co się dzieje wokół nas i właśnie czym wolniej żyjemy w takiej większej świadomości i w takim skupieniu, a to po prostu mamy może większą świadomość tego, co się wydarzyło i jak szybko ten czas ucieka. No nie wiem, nie będę tutaj filozofowała, ale jedna rzecz jest cudowna, bo chociaż za oknem u nas jest szaro i ponuro, w sensie no nie ma ani śniegu, ani nic, a trawa taka, wiecie jak to o tej porze roku, brązowo-żółta, to jednak dobra rzecz jest, że dni zaczynają się robić dłuższe. I to widać zwłaszcza po południu, no bo rano jeszcze jak wstaję, to jest zupełnie ciemno, oczywiście, ale i tutaj u nas zaczyna się robić widno tak około 7 godziny. 7 godzina, parę minut może przed 7 zaczynam już widzieć, że to niebo tak się zaczyna robić granatowe i wiem, że słoneczko wstaje, ale po południu, bo jeszcze miesiąc temu około 3, 3:30 już było ciemno, natomiast teraz jeszcze o 4 jest jeszcze widno, także kochani, no dni są dłuższe i tak naprawdę wiosna już za pasem, no bo za półtora miesiąca będziemy mieli marzec. Ja jeszcze mam nadzieję, że zima nie odpuściła, że jeszcze trochę śniegu będziemy mieli. Jak rozmawiałam nawet tutaj z naszymi farmerami, to oni też lubią, jak popada śnieg, z tego względu, że czym więcej śniegu napada na pola, <clears throat> to później jak ten śnieg topnieje, to ziemia nie jest sucha. W związku z tym później też te uprawy, jak oni robią, prawda, później na wiosnę I na wiosnę, jak zaczynają robić tam różne siewki i tak dalej, no to ta ziemia też jest taka wilgotniejsza i co za tym idzie, mają lepsze uprawy. Także trzymamy kciuki, tutaj się mówi fingers crossed, a po polsku trzymamy kciuki. A za to, żeby jeszcze nam troszeczkę tutaj śniegu popadało, bo to i będzie piękniej, i wymrozi te wszystkie ochyctwa. No i właśnie będzie też dobrze dla naszych rolników. A ja dzisiaj jestem w domu, będę dzisiaj rozbierała choinkę i może bym nawet podtrzymała tą choinkę troszeczkę dłużej, ale bidulka jakoś tak nam uschła w tym roku, że no taka jest cała oklapnięta, te gałązki oklapnięte, one już straciły kolor. Także tak myślę sobie, że <coughs> przepraszam, tak sobie myślę, że już jest czas, a po prostu na odłożenie wszystkiego. Ale zanim odłożę, chcę Wam pokazać jedną rzecz, dlatego że wczoraj skoczyłam dosłownie przelotem, bo przejeżdżałam koło jednego z tych sklepów z używanymi rzeczami i mówię, wejdę tak tylko zobaczę, co jest, no bo to mnie zawsze tak kusi z tego względu, że no oni codziennie tam coś, prawda, nowego na te półki wnoszą i to jest zawsze takie ekscytujące dla mnie, co znajdę. I powiem Wam, że znalazłam naprawdę piękne świeczniki, które właśnie będziemy używać tylko i wyłącznie w okresie świątecznym. Więc skoro dzisiaj będę wszystko pakowała i odkładała do storage, i odkładała głęboko do schowka, no to pokażę, chcę Wam właśnie pokazać te świeczniki. I włożyłam do nich świeczuszki, żebyście sobie mogli lepiej zobaczyć. I są takie, zobaczcie, na takich wysokich nóżkach, a to są te dwa z tyłu, srebrne, na wysokich nóżkach i te nóżki są koloru srebrnego. I tutaj mamy takie kielichy. Jak wiatr przychodzi, to chodzi o to, że one po prostu mają taki wysoki kielich, który ochrania płomień przed zdmuchnięciem. Hurricane Glass, o, to jest tak. I one mają taką jakby lekko popękaną strukturę, że to światło się tak bardzo ładnie tutaj w tym wszystkim mieni. I na samej górze tutaj mają taki, no taki jakby łańcuszek nakryjany takich sztuczne diamenciki, powiedzmy, nie wiem, jak to dokładnie nazwać. I tak to się tutaj prezentuje.
Ja nie wiem, czy one docelowo będą w tym miejscu, ale tutaj tak sobie właśnie wczoraj postawiłam, żeby zobaczyć, jak one się prezentują. I powiem Wam, że się tak bardzo ucieszyłam, dlatego że na tych świecznikach pod spodem były oryginalne metki i one były z Winners. I ten wyższy świecznik miał cenę 34, 35 dolarów, natomiast ten niższy miał 29. A ja zapłaciłam za nie 8 dolarów za ten większy i 7 dolarów za ten mniejszy. Także nie tylko, że one są nowe, bo widać, że te metki jeszcze były przyczepione, to jeszcze uważam, że naprawdę świetna cena. I choć ja nigdy nie miałam takich świeczników, powiem Wam, i nie byłam do końca przekonana, czy ja lubię te świecidełka na samej górze. Ale tak sobie pomyślałam, że po pierwsze, no w święta zazwyczaj wszystko jest takie bardziej festywne i tam troszeczkę się poświeci tu, poświeci tam. A po drugie, no jak mi się bardzo już nie będzie podobało, to zawsze mogę je odkleić, usunąć. Ale chyba mi się podoba, chyba wygląda ładnie. A jeszcze chcę Wam pokazać, to nie z wczoraj, tylko już chyba tydzień temu kupiłam. To jest ta lampa. I to jest taka lampa po prostu z takim tutaj wyciąganym ramieniem. Jeżeli ten złoty kolor mi nie będzie pasował, nie będę lubiła, to mogę ją zawsze przemalować. Ale fajna sprawa wyszła, powiem Wam, bo ta lampa miała taki abażur, który no, wyglądał fajnie z tą lampą, ale był bardzo, bardzo zniszczony. No i tak mówię, ojejku, muszę teraz kupić nowy abażur. I jak tak sobie tutaj debatowałam i przyglądałam się tej lampie, to pracownik z tego sklepu podszedł do mnie z innym abażurem. Ale no nie bardzo ten abażur pasował, dlatego że był troszeczkę za mały. A mówię, no ładny jest, tylko że za mały. A on mi mówi, to jak ci możesz sobie znaleźć na dowolnej lampie, jaką tutaj mamy, i jeżeli ten abażur ci się będzie podobał, to po prostu zamień. I tak oto wróciliśmy do domu właśnie z tym abażurem i myślę, że on naprawdę bardzo ładnie pasuje, bo taki ma troszeczkę whimsykalny charakter. Tak, no naprawdę wydaje mi się, powiem Wam szczerze, że ten abażur nawet lepiej z tą lampą wygląda niż ten, który był oryginalnie. Także bardzo się ucieszyłam. I zobaczcie, i tutaj właśnie to można sobie właśnie tak tutaj, o, zaraz nie ma. Można sobie tak to ramię tutaj na drugą stronę przenieść. No, bardzo mi się ta lampa podoba. I tutaj na górze tutaj ma takie kółeczko. Mnie się podoba. A co wy myślicie?
To ja teraz sobie tylko dopiję moją herbatkę i idę rozbierać tą choinkę. Powiem Wam, że nie przepadam za tą czynnością. Zdecydowanie bardziej wolę ubieranie choinki, dekorowanie domu. No ale jak trzeba, to trzeba. <laughs> I bałaganu narobiłam, dlatego że pamiętacie może przed świętami robiłam wieńce. I ja teraz właśnie, żeby to wszystko poodkładać, wszystkie te moje dekoracje, które użyłam do robienia wieńców, pościągałam, poodczepiałam od tych moich kółek, które użyłam jako bazę. No i ponieważ ja również pracowałam tutaj z żywymi gałązkami, to to wszystko poschło i teraz się poobsypywało. I w sumie mogłabym uniknąć tego, mogłabym, prawda, wyrzucić te wieńce w całości, ale no, po pierwsze nie chciałam wyrzucać tych wszystkich plastikowych elementów, dlatego że no po co je, skoro je jeszcze można później użyć rok po roku, rok po roku. No i bardzo mi też zależało na tym, żeby właśnie wykorzystać te kółka, te obręcze. Ja już mam je chyba drugi czy trzeci rok, chyba trzeci, a może nawet czwarty. I one naprawdę doskonale się sprawdzają. Zobaczcie, pakowanie w pełni. Moja córcia przejęła teraz pałeczkę, a ja zrobię nam coś do jedzenia, dlatego że zgłodniałyśmy. Powiem Wam, że to pakowanie to chyba bardziej czasochłonne jest niż ubieranie choinki, ale nic. Zrobię nam takie bardzo szybkie curry. I mam tutaj pokrojoną jedną marchewkę, jednego pora, mam dwie cukinie i troszeczkę tutaj kapusty pekińskiej. Do tego jeszcze będę miała czosnek i dodam pewnie jedną ostrą papryczkę i to wszystko będzie właśnie zrobione w takie bardzo szybkie curry i podam z brązowym ryżem. Tu mi się ryż brązowy gotuje, zazwyczaj to tak zajmuje około 20 minut. I mam tutaj żeliwną patelnię, na której sobie rozpuszczam taką naprawdę kopiastą łychę oleju kokosowego. I teraz wrzucam pokrojoną w talarki marchewkę. I mam pokrojone w talarki dwie cukinie. Cukinia zazwyczaj ugotuje się troszeczkę szybciej niż marchewka, ale ja lubię taką marchewkę lekko, że tak powiem, niedogotowaną, dlatego wrzucam je razem.
I teraz pozwolę im się troszeczkę podrumienić na średnim ogniu. I co jakiś czas po prostu tak sobie mieszam tą cukinię i marchewkę. No to może być 5-10 minut. Chodzi o to, żeby one tak lekko się zarumieniły, zanim dodamy resztę warzyw. I pora tutaj pokroiłam sobie, bo był gruby, więc go przekroiłam na pół, a później również w talarki. I teraz kapustę pekińską po prostu szatkuję. Można ją sobie w takie większe cząstki pokroić, jak tam lubicie. Ja będę miała około szklanki tej kapusty. Taka porządna garść kapusty. Ja lubię mieć dużo warzyw w moim curry, także o, to powinno wystarczyć. Ja jeszcze dodam sobie, ponieważ lubię, w ogóle lubimy takie ostrzejsze jedzenie, to tutaj mam taką papryczkę i ona to jest zielona chili, ale ona nie jest bardzo, bardzo pikantna, ale dodam gdzieś tak z połówkę. Jak nie lubicie pikantnego, no to oczywiście nie trzeba dodawać. I nasza cukinia i marchewka ładnie miękną i już są takie lekko złotawe, zarumienione. To teraz dodaję kapustę. Pora. Ups, bałaganu narobiłam. <laughs> I moją paprykę. To wszystko teraz bardzo dobrze wymieszam. O, ryż jest gotowy. To tak pogotuję 3, może 5 minut mieszając, żeby nam się to wszystko lekko podsmażyło, żeby się wydobył aromat z pora. Wszystko już pięknie pachnie. I do tego dodaję sobie taką kopiastą łyżkę przyprawy curry. Ja sobie zrobiłam swoją własną, ale na pewno w sklepach można kupić. Jest tak wiele różnych rodzajów. Moja jest bez soli, więc dodam sobie około, to jest tak niecałe pół łyżeczki soli. Zawsze później mogę dodać więcej. A jeszcze do tego dodam sobie troszeczkę ciecierzycy. Mam ciecierzycę z puszki. Jak kupujecie ciecierzycę, to zwracajcie uwagę, żeby nie miała dodawanej soli, żadnych konserwantów.
Wszystko dobrze wymieszam, żeby te przyprawy dobrze się wymieszały z warzywami. Och, pachnie pięknie. Uwielbiam zapach przyprawy curry. A jeszcze jak się robi swój własny taki miks, to jest fajnie, bo można wtedy, prawda, kontrolować ilości poszczególnych składników i czego się lubi, co się lubi bardziej, to można dać więcej. No i przede wszystkim jakość składników. Wiadomo, że nie ma żadnych tam wypełniaczy sproszkowanych i tego typu rzeczy. Bardzo ładnie wymieszane. Teraz dodam około pół puszki mleka kokosowego. Niecała szklanka tego mleczka kokosowego. Wszystko wymieszam. I teraz to przykryję i pozwolę się temu pogotować przez jakieś 5 do 10 minut. No to zobaczmy. Jak widzicie, ja nie mam przykrywki, która mi pasuje do tej patelni, ale to nie szkodzi. Jakakolwiek jest dobra, nawet trochę mniejsza. Trzeba sobie radzić z tym, co mamy. Och, pachnie tak pięknie. Warzywa już wyglądają, że są ładnie ugotowane. Jak są lekko chrupiące, to też dobrze. Wszystko zróbmy sobie tak, jak my lubimy. Wymieszam dobrze i spróbuję, czy mi nie brakuje może soli. No, myślę, że dodam jeszcze szczyptę soli. Bo teraz jak te warzywa puściły wodę, to mi się troszeczkę rozrzedził ten sos. To dodam dosłownie jakąś taką ćwierć łyżeczki. Dobrze wymieszam. Ostrość jest wspaniała. Przyprawy też jak w sam raz. No i będziemy teraz się tutaj zajadały. No i tak jak mówiłam, będziemy sobie serwować to z brązowym ryżem. Basmati jest wspaniały do tego też. Jak zawsze zachęcam do kupna organicznego, czyli bio-eko, bo wtedy nie mamy aż tak dużo ochyctw w tym wszystkim i ten posiłek jest jeszcze zdrowszy.
I taka naprawdę kopiasta ilość warzyw do tego. No, na razie chyba wystarczy. To wszystko posypię sobie koperkiem. Kolendra byłaby wspaniała, natka z pietruszki. Ja akurat mam jeszcze troszkę koperku. No i oczywiście u mnie w domu posiłek nie byłby kompletny, gdybyśmy nie mieli z tym czegoś fermentowanego. I tutaj mam tą fermentowaną czerwoną kapustę z burakiem, którą tutaj w jednym z ostatnich odcinków Wam pokazywałam przy okazji robienia tej sałatki. Tytuł jest bomba witaminowa, naturalna bomba witaminowa, więc jeśli chcielibyście sobie taką sałatkę zrobić, to bardzo proszę. Ja dosyć szczegółowo to omawiam w tamtym wideo. No i smacznego. Wszystkie świąteczne dekoracje już są pochowane, ale zostawiłam oczywiście moje gwiazdy betlejemskie, bo chcę Wam pokazać. Zobaczcie, one wyglądają tak pięknie, ani jednego listka nie zgubiły, nic się z nimi nie stało, nie utraciły koloru. Są po prostu tak piękne jak tego samego dnia, kiedy je przyniosłam przed świętami do domu. Także wszystkie gwiazdy betlejemskie zostają, bo ja nie mam serca, żeby je wyrzucić. Niesamowite, bo ja je kupiłam na przecenie i proszę, wspaniałe. A my jesteśmy najedzone i w nagrodę za tą ciężką pracę, jaką dzisiaj zrobiłyśmy, bo to rozebrać choinkę, a wszystko popakować do pudeł, no a później jeszcze oczywiście musiałyśmy wynieść tą choinkę, dlatego że my miałyśmy żywą choinkę i odkurzyć wszystko, także dużo pracy dobrej dzisiaj zrobiłyśmy i w nagrodę jedziemy teraz do księgarni zobaczyć, czy są jakieś nowości, czy może książki, którymi byłyśmy zainteresowane, są teraz w lepszej cenie. No i w ogóle tak bardzo lubimy tam zaglądać. Ta księgarnia, do której jedziemy, to ja bym ją tak porównała mniej więcej do Empiku. I tutaj można śmiało powiedzieć, że to jest taki monopolista w tym biznesie, zwłaszcza dużych księgarni. Myślę, że to jest właściwie taka jedyna sieć dużych księgarni.
I no choć mamy tutaj trochę w każdym mieście takich malutkich księgarenek, bardzo kameralnych, takich rodzinnych biznesów, to jednak właśnie to jest naprawdę taki giant. Z tym, że ja kiedyś lata temu bardziej lubiłam do tej księgarni chodzić, dlatego że naprawdę mieli doskonałe zaopatrzenie, był bardzo duży wybór, a zauważyłam, że od kilku lat, zwłaszcza właśnie jak jest takie nasilenie zakupów przez internet, to jaką książkę bym nie chciała, jaką bym była niezainteresowana, to jest zawsze, że tylko można kupić przez internet. No i niby te przesyłki szybko teraz przychodzą, prawda? Czasami jeden dzień, 2 dni, ale no ja lubiłam, jak właśnie, to znaczy ja nadal lubię iść do księgarni, dotknąć tą książkę, troszkę sobie tam poczytać kilka, że tak powiem, kilka stron, żeby się zorientować. No i jeśli mi się ta książka podoba, to wyjść z nią od razu ze sklepu i wrócić do domu i zacząć czytać. Zobaczymy, co będą mieli, ale no sam właśnie taki klimat bycia pomiędzy książkami. Oni teraz mają jakąś nową kawiarenkę, a ja w ogóle zbieram się naprawdę z zamiarem przygotowania takiego filmu albo kilku filmów, by podzielić się z Wami takimi moimi ulubionymi książkami z różnych dziedzin, a takimi moimi rekomendacjami. Tylko niektóre z nich są takie no naprawdę dosyć, może nie tyle, że są ciężkie w treści, ale zastanawiam się, jak o nich powiedzieć, żeby oddać naprawdę albo to piękno książki, albo tą użyteczność, żeby powiedzieć Wam w taki sposób, żeby po prostu no, nie zepsuć Wam ochoty przeczytania. Także no nie wiem, czy może jakąś książkę jedną sobie wybiorę i po prostu tak wplotę w niektóre w te filmiki, jakie tutaj przygotowuję, czy po prostu zrobię jeden filmik poświęcony wyłącznie książkom. Zobaczę, dlatego że wydawało mi się, że będzie mi dużo łatwiej o tych książkach mówić, a okazuje się, że jednak nie, dlatego że, tak jak mówię, chciałabym oddać duszę tych książek.
Moja córcia uwielbia budować te malutkie, to się nazywa book nook. Takie malutkie scenki, które się wkłada pomiędzy książki. Kochani, zobaczcie, jak pięknie. 5. godzina i jeszcze jest widno. I wygląda mi na to, że zima nie odpuszcza, bo wygląda mi na to, że maleńkie płateczki zaczynają teraz spadać. Także jest nadzieja, może nam tutaj jeszcze popada. A ja jeszcze szybciutko tutaj chciałam Wam pokazać, bo oczywiście jakbym nie miała 200 książek różnych kucharskich w domu, no to przecież jak jest jakaś przecena, no to trudno sobie odmówić. I kupiłam dwie książki kucharskie, a bardzo dobra cena była. I jedną sobie kupiłam, to jest Mushroom Recipes, czyli różne przepisy z grzybów. Ja uwielbiam grzyby, najróżniejsze, uwielbiam zawsze eksperymentować. To była książka, która kosztowała 15 dolarów. A druga książka to za 12 dolarów, to jest Ripe Fig, czyli dojrzała figa. I to są przepisy z rejonu mediterańskiego, Morza Mediterańskiego, a z wschodniej części. I ja naprawdę uwielbiam, my tutaj w domu bardzo, bardzo lubimy kuchnię mediterańską. <laughs> A także tutaj nie mogę się doczekać, żeby z tego zacząć gotować. I tak sobie myślę, że może nawet jak będzie jakiś fajny przepis, to się z Wami tutaj na kanale podzielę. A dzisiaj już Wam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas i no, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Was następnym razem. Dziękuję bardzo.